Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
W owym czasie wyszło rozporządzenie Cezara Augusta, żeby przeprowadzić spis ludności w całym świecie. Pierwszy ten spis odbył się wówczas, gdy wielkorządcą Syrii był Kwiryniusz. Podążali więc wszyscy, aby się dać zapisać, każdy do swego miasta. Udał się także Józef z Galilei, z miasta Nazaret, do Judei, do miasta Dawidowego zwanego Betlejem, ponieważ pochodził z domu i rodu Dawida, żeby się dać zapisać z poślubioną sobie Maryją, która była brzemienna. Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie. W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Wtem stanął przy nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak że bardzo się przestraszyli. I rzekł do nich anioł: nie bójcie się. Oto zwiastuję wam radość wielką, która będzie udziałem całego narodu. Dziś bowiem w mieście Dawida narodził się wam Zbawiciel, którym jest Mesjasz, Pan. A to będzie znakiem dla was. Znajdziecie niemowlę owinięte w pieluszki i leżące w żłobie. I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom, w których sobie upodobał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Alleluja, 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 Alleluja,
Alleluja. Duchu Święty, przyjdź od Dzieciątka Jezus przez Niepokalaną Maryję, Matkę Miłości, do nas, abyśmy rozważali z radością tą tajemnicę narodzin Bożego Syna. Maria, Maria, Mashalachenul, Hechamalachenu. Kilka słów z dzisiejszej liturgii Słowa Bożego z mszy świętej pasterkowej. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. To ci wszyscy, którzy uwierzyli w Chrystusa Jezusa, ujrzeli w Nim wielką światłość. Już nie chodzą w ciemności. Czyżby i te słowa odnosiły się do nas? Na pewno. Bo kto wierzy w Jezusa, żyje w Jego światłości. A my przecież wierzymy w to, że Jezus stał się dzieckiem, był dzieciątkiem. Psalm 96. Rozgłaszajcie Jego cuda, głoście Jego chwałę. Ten wieczór na pewno jest do tego przeznaczony. Głosić zbawienie w Jezusie Chrystusie, Jego chwałę narodzin, cuda związane z tym przepięknym wydarzeniem. I drugie czytanie, zachęcające do tego, żebyśmy byli ludem gorliwym w spełnianiu dobrych uczynków, abyśmy żyli rozumnie, sprawiedliwie, wolni od żądz i bezbożności tego świata. I znowu zachęta dla nas z Ewangelii mówiąca o wielkiej radości aniołów. Mnóstwo aniołów ukazuje się nad Betlejem. Ukazuje się jeden z głównych aniołów, prawdopodobnie może to był właśnie sam też Archanioł Gabriel, który znamy z Ewangelii to, że ukazywał się Maryi, Zachariaszowi, Józefowi. Być może on ogłaszał tą wielką radość, kiedy zapowiadał poczęcie Jezusa, Jego narodziny. Teraz już narodził się Zbawiciel. Mówił, nie bójcie się, zwiastuję wam wielką radość, która będzie udziałem nie tylko całego narodu, ale udziałem wszystkich tych, którzy uwierzą w to dzieciątko i przyjmą je.
W takich ludziach Bóg ma upodobanie, którzy przyjmują z radością, bojaźnią i czcią Jezusa, Jego umiłowanego Syna, to dzieciątko. Czy Bóg w nas ma więc upodobanie swoje? Możemy mieć nadzieję, że tak, bo zgromadził nas kolejny raz, jak co roku, na tej mszy, tą wielką uroczystość, tą wielką noc. W liturgii Kościoła przeżywamy dwie wielkie noce. Noc Narodzenia Chrystusa i noc Zmartwychwstania. Te dwie noce są pełne światła, pełne chwały Bożej, pełne tajemnicy, zachęcające do jeszcze większej wiary. W tym wszystkim jest obecna Maryja. Maryja poczyna z Ducha Świętego, Syna Bożego, który stał się właśnie w niej człowiekiem, rodzi się z Maryi. W radości Maryja rodzi Syna Bożego, w wielkim zachwycie, w wielkim zjednoczeniu z Bogiem. Więc Maryja przekazuje nam wielką radość, przekazuje nam Syna Bożego. Ale także kiedy zmartwychwstał, ona pierwsza uwierzyła, pierwsza go widziała, pierwsza się radowała. Więc co znaczą łzy Maryi, które czasami ukazują się na świętych wizerunkach, figurkach maryjnych, obrazach, nawet niekiedy krwawe łzy? To znaczy, że Matka Boża chce nam coś przekazać. Mówi o swoim bólu. A jaki jest ból Maryi, kiedy odrzuca się Syna Bożego? Kiedy ludzie gardzą Jezusem. Ona wtedy cierpi. Ona wtedy płacze. Co więc znaczą łzy, które być może są prawdziwe, a które ukazują się na wizerunku Matki Boskiej Częstochowskiej, Maryja z Dzieciątkiem w katedrze łódzkiej. Jeszcze trzeba to zbadać, sprawdzić. Ale być może jest to prawdziwe wydarzenie nadprzyrodzone, że Maryja ukazuje swoje łzy. W Adwencie, bo miało to wydarzenie być ukazane właśnie i doświadczane przez wielu ludzi w Adwencie, gdzieś mniej więcej 13 grudnia. Więc jeżeli to jest prawdziwe, powtórzę, to co nam chce powiedzieć ukochana Matka? Że właśnie cierpi, że nasz naród, że wiele pokoleń i młodzi też odrzucają Dzieciątko Jezus, odrzucają Boga i gubią się.
I wchodzą w ciemność. Tak jak powiedziałem na początku, naród chodzący w ciemnościach. Czyżby to nasz naród? Polacy? Jeżeli nawet tak, to przecież jest Jezus, światłość. Można wejść do tej światłości, zobaczyć ją, przybliżyć się, nie żyć w ciemnościach strasznych, ohydnych grzechów, niewiary, rozpaczy, beznadziei, pychy, różnych nałogów, rozwiązłościach. Ale przecież można tą ciemność odrzucić ze wzgardą, a z miłością i radością przyjąć światłość, to maleństwo, tą wielką, małą miłość. Jednocześnie wielka, bo przecież jest nieskończona ta miłość, a jednocześnie tak maleńka, bo w postaci dziecka. Więc znowu powtórzę, jeżeli to jest prawdziwe, co tam wtedy się dokonało w tej katedrze, zresztą w latach 40. podobne wydarzenie było w katedrze lubelskiej. Wtedy było to po I wojnie światowej, po II wojnie światowej, która była przecież tak przerażająca dla świata, szczególnie dla naszego narodu, naszej ojczyzny. I też kiedy był początek strasznego czasu też stalinizmu. Miejmy nadzieję, że te łzy Maryi, kiedy ukazują się, będą przyjęte jako znak dla jej dzieci, żebyśmy jeszcze bardziej słuchali Maryję, żebyśmy bardziej jeszcze byli poddani jej decyzjom, jej woli, która jest zawsze wolą Boga. Bo Matka Boża nie działa wbrew przecież woli Boga, nie robi po swojemu. Abyśmy jeszcze bardziej czuwali przy Jezusie razem z nią. Bo niewielka nawet gromada dusz oddanych Bogu jak Maryja i przez Maryję może tak wiele wyprosić, tak wiele wybłagać. Błagajmy więc o przebaczenie dla naszego narodu, dla naszej ojczyzny i o wiarę żywą, charyzmatyczną, wielką miłość do Boga w naszym narodzie, szczególnie właśnie, tak jak często to powtarzamy w naszych modlitwach, dla dzieci, dla młodzieży, wypraszajmy to. I żeby też duchowni, szczególnie biskupi i kapłani, byli pełni żywej wiary. Bo sądzę, że jeżeli Matka Boża płacze, to również dlatego, że nie tylko ludzie mogą tracić wiarę, odchodzić, popełniając apostazję i inne grzechy, kiedy odchodzą od Boga, zatwardziałość wpadają, to także niestety Matka Boża też płacze, kiedy duchowni odchodzą od Jezusa, Pana Jezusa, Zbawiciela, biskupi, kapłani. Więc to też jest pragnienie Maryi, aby kapłani i biskupi byli żarliwi i święci, aby oni ukazywali Jezusa tak, jak ona to uczyniła.
Maryjo, jeżeli to jest prawdziwe, ukochana Matko, te łzy na tym wizerunku Twoim, tam właśnie w Łodzi, przyjmujemy ten znak, który nami wstrząsa, bo cierpimy, kiedy Ty cierpisz, płaczemy, kiedy Ty płaczesz i chcemy zawsze czynić to, co Bogu się podoba i Tobie, aby właśnie Bóg miał w nas upodobanie, aby chwała Boża się w nas ukazywała, abyśmy byli ludźmi pokoju przez modlitwę zjednoczoną z Twoją modlitwą. Maryjo, kochana Matko, prosimy, już nie płacz. Chcemy Cię pocieszyć, a przez to pocieszyć naszego Boga. Dzieciątko Jezus, nie płacz już, Panie nasz. Jesteśmy przy Tobie jak pasterze. Chcemy radować się Tobą jak aniołowie. Ty jesteś Mesjaszem i Panem naszym. Chwała Tobie, nasz Królu w nas.